Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Farming Simulator 2019 od Menela do Żulionera na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się orką po ziemniakach. Także jest już Deutz-Fahr przygotowany i jest nasz w sumie nowy nabytek, pług trzyskibowy. Tutaj widzicie Agromasza. Także tak, Mati w sumie tam śpi u góry, także ja go nie będę budził. Zaoram sobie tutaj po południu. Zjadł chłopak obiad. I widzicie, zjadł obiadek i poszedł spać, także trochę no, jest on w sumie złożony, jakby coś, nie że on tak mało bierze, tylko spokojnie on jest złożony, także dobra. Bez zbędnego pitolenia my już jedziemy na pole. Dużo do orania nie mamy. Myślę, że jak najbardziej nam to w miarę szybko zajmie. Także no też nie było dla Matiego roboty, także niech sobie tam w domku siedzi i się opierdziela. Dobra. Także dobra, będziemy musieli tu się wbić z pługiem i oczywiście lecimy. Widzicie, Deutz-Fahr w miarę tu idzie, zatankowany do pełna, także powinno paliwa chyba starczyć. Nie, to będziemy musieli bańkę pożyczyć znowu z Ursusa wyciągnąć. Także trochę lipa. Jak widzicie, kolejny tydzień są dwa odcinki z Od Menela. Tak, nie miałem już w sumie co nagrać, a już mówię, dobra, jak obiecałem, to obiecam, to wykonam. To i trzeba nagrać odcineczek, także dobra. No, tu będzie miał Deutz-Fahr ciężko, no widzicie, ta góra trochę tutaj daje po gazach, po garach. No tutaj ani wapna, ani obornika, nic tutaj nie dajemy. Możliwe, że pójdzie tutaj rzodkiew oleista, żeby tutaj, wiecie, jakby to wzmocnić, ale nic nie jest pewne. No dobra, cyk, to niech nam się, widzicie, pług nam się obraca. Z powrotem, myślę, w dół, to tutaj zbytnio ciężko Deutz-Fahr nie będzie miał, także po prostu zlecimy na dół. No, 12 na godzinę też tutaj. Myśleliśmy coś z Matim nad czwórką czteroskibowym, ale potem tak myślimy, że w sumie to czteroskibowy jest do Deutz-Fahra po pierwsze na styk koni by było, po drugie właśnie jakby taką górkę, no to zobaczcie, z trójką on ma problemy pod taką górkę, a co dopiero, żeby trafił na właśnie na czteroskibowego. No wiemy, że w tamtym sezonie był on na Lemkenie był testowany.
Właśnie z trójką i też miał ciężko. To była taka decyzja, wiecie, że trzeba było po prostu, no, trzeba mniejszy pług. Zobaczymy może kiedyś, jak się mocniejszy ciągnik jeszcze kupi. Bo najprawdopodobniej będzie trzeba coś drugi jakiś duży ciągnik kupić, bo też nam się areały zwiększają. Bądź co bądź się zwiększyły w sumie już, ale jeszcze będziemy chcieli coś tam dokupić. Także zobaczymy, wszystko się też okaże, jak to będzie nam szło. Że idzie orka. No jakbyśmy mieli drugi pług, ale poszedł do Żyda. No jakbyśmy mieli drugi pług, to pewnie by Mati tutaj ze mną był. No ale tak jak mówię, roboty nie było. Że mówię, dobra, zostań w domu, a ja tutaj zaoram. No chwila tutaj orania jest, nie powiem, że nie. No ładnie ten pług tutaj idzie. Także jak najbardziej. Z wapnem to najprawdopodobniej dopiero na wiosnę będziemy mieli wapno, także trochę Lipton Ice Tea. Ale już dobra. Dobra, sobie podniesiemy pług. Już się obrócimy. Także no, to jest w sumie 20 odcinek, nie, 21 odcinek, także lecimy ładnie z tą serią. Dobra, lecimy, jest w luzie, jest. Zobaczymy, jak to też pójdzie nam ta orka. Tam trochę krzywo poszło. No, Deutz-Fahr, jak widzicie, ma tu już prawie 10 motogodzin na te farmingowe. Także trochę chłopak się napracował. Na w sumie ten pług też już to jest drugie jego pole. Bo pierwsze tam po soi oraliśmy, tam gdzie były żniwa w sumie łubinu nagrywane, także tam jest zaorane. Ładnie, wszystko pięknie. No bo tu kamień jest. Najwyżej się poprzeczniak zrobi większy. Najlepiej nie wywalić w kamień. Także tur oczywiście po raz kolejny tutaj zdjęliśmy tura. Niech sobie tam stoi z boku i nie przeszkadza nikomu. Także no, zobaczymy też, jak nam ta orka pójdzie. No bo poza tym polem na razie nic nie będzie orane. I raczej na wiosnę dopiero ten pług będzie tutaj miał roboty. Już po oborniku, po wapnie, wiadomo, o co chodzi tutaj. Chłopak dostanie roboty. Także no.
No tak, w odcinku raczej tego nie zrobię. Ale z 25 minut do pół godziny i będzie zaorane. No jakby nie ta górka, że on trochę dostaje tutaj w gary, no to raczej byśmy tutaj to zdążyli na odcinku zrobić. Domyślam się tak. Ale czy tak by było? Nie wiem. No tu widzicie, niektóre tam parę może ziemniaków poszło do straty. No ale wiadomo, Anka aż tak równo nie kopie. I tam jakiś omijaczek się zdarzył. Także jak najbardziej teraz opuszczamy. Lecimy na dół. Myślimy możliwe, że jakiegoś John Deere'a byśmy mogli kupić i myślę, że to by było bardzo, bardzo do Deutscha by pasowało. Nad Deutschem nie myślimy, bo też nam się żaden aktualnie nie podoba. Ale taki John Deere by mógł wjechać. No oczywiście też kombajn trzeba. I pewnie no jest Bizon wystawiony na sprzedaż, więc pewnie na dniach możliwe, że ktoś kupi i go zabierze, bo na zimę on nie będzie garażowany, więc lepiej, żeby przed zimą on poszedł tam gdzieś. No wiadomo, jeszcze zboże trzeba sprzedać, więc na razie z kasą jak najbardziej dobrze stoimy w tym sezonie. Także no. Dobra, cyk. Dobra. I opuszczamy. Także no. Dobra. Kiedy to jest odcinek na piątek? Dobra, bo ja mam... Dzisiaj jest środa, także ten odcinek ostatni, przedostatni w sumie teraz wleciał. Jest, no, także trochę odcinków się nazbiera z tej serii. Zobaczymy, może kiedyś się uda, że będzie 3 razy w tygodniu, ale na razie też jest od Menela, więc od Menela trzeba się wziąć. No i też zobaczymy, jak z czasem będzie, bo tak mówić, mówić, no ale chcę, żeby te 5 filmów było w tygodniu przynajmniej, więc zobaczymy, jak to będzie. Może się stać tak, że będą 2. Także wiecie też, o co chodzi. Pocahontas i te sprawy. Dobra. Obrócimy sobie pług. Ładnie tu wszystko chodzi. Jak najbardziej.
Dobra, odlecimy. I cyk, w dół. No ja też nie mam w sumie tematu, bo przed chwilą nagrywałem 15 i w sumie się tam wygadałem jak nie wiem co. Także 15, która będzie w niedzielę, ja to już wam zaspoileruję. Ale wcale nie było wcześniej mówione, że będzie 15 w niedzielę. Także no. W sumie mogę wypowiedzieć się o myszce, bo myszka jak najbardziej mi się tutaj G502 Hero podoba. Bardzo funkcjonalna i też bardzo ładna. W sumie bardzo długi czas chciałem ją. A i tutaj oj, oj, oj. Kurna, zostało coś tam ziemniaków, bo wiem, że z Anki się sypło przypadkiem. Ja najechałem na kamień, chyba nie. Z Anki się sypło trochę. Także taka trochę lipa, będzie trzeba zaorać ziemniaki. Może ktoś podleci, jaka Halina. I zabierze na szybko. Tamto w sumie sobie te ziemniaki, co tam zostały na posadzce, no to jest w sumie chyba, z tego co wiem, to stodoła po prostu źle zrobiona. Czy w sumie to jest garaż. Garaż jest w sumie źle zrobiony i że tak zostało. No ale wziąłem sobie widło, oczywiście wyciągnąłem ze schowka. Tam widły mieliśmy schowane. I tymi widłami trochę tam pomajstrowałem i wyczyściłem to wszystko ładnie, pięknie. Że trochę się widłami pobawiłem. Nie wiem, czy to do końca widłami można nazwać. No, nazywajmy to widłami. Także no, na ładowarkę wrzucałem. Ładowarka już w sumie odebrana przez tego właściciela, także pomyślimy może kiedyś coś takiego, może nie, ale wolałbym coś takiego jak mamy na Grofarmie. Takie coś jak kramerka. Myślę, że jest to bardzo, bardzo dobry by był sprzęt. Także no. Dobra. Niech się pług obróci. Czekajcie, bo kurna <laughs> kamerą się zgubiłem. Także no, dobra. Jak sobie wjedziemy, opuszczamy i lecimy z tym boksem. Także no. Trochę teraz będzie mniej czasu, aczkolwiek mam dla was fajny film, który w końcu muszę zacząć. Mam ujęcia ładnie zrobione, wszystko pięknie. To teraz w końcu trzeba się za niego wziąć i zacząć go składać. Że możliwe, że dzisiaj wieczorkiem się za niego wezmę, jak wyrenderuję, bo teraz mam 3 filmy, czyli mam ten na piątek, na sobotę i na niedzielę muszę wyrenderować, wstawić, jakieś zadanka domowe muszę zrobić. I wtedy się pewnie tym filmem zajmę. Choć możliwe, że coś tam z Matim będziemy robić w sprawie Big Pharma, tak wam coś tam powiem, ale tu cicho nic nie mówiłem. Nie wiadomo, nie wyjdzie i no, ale jak coś to cicho. Możliwe, że coś tam się u Matiego pojawi, ale nie obiecuję. Dobra, ziemniaki już zniknęły.
Także no. No też te odcinki z Matim oczywiście są dłuższe, ale no myślę, że możliwe, że to jest ostatni taki odcinek w tej serii, że jest singla. No ale tak jak mówię, roboty dla Matiego nie było. Mati też się w tym momencie zajmuje Big Farmem, więc mówię, dobra, ja muszę nagrać. Przepraszam bardzo, ale idę nagrać. No, a jakby i ja jestem zadowolony, bo mam odcinek nagrany i Mati, bo jakby też straciłby trochę czasu, żeby musiał tu przyjść, a przez ten czas, jeśli i tak nie ma dla niego roboty, no to tam sobie u góry siedzi i pracuje nad Big Farmem. Także no, że jak najbardziej to jest spoko. Ale tu widzę, o mijaku się pojawiło, połowa pola no, w sumie za nami już. Także no, w następnym roku raczej w sezonie nie będzie ziemniaków, bo też powinny te świnie brać te ziemniaki, no ale nie biorą, więc z tego też względu no po prostu w następnym sezonie nie będzie ziemniaków, tylko wiecie, nowy kombajn, więc wszystko pójdzie w zboża, bądź co bądź. I tym kombajnem się trochę pobawimy. No a pewnie za dwa sezony będą z powrotem ziemniaki. No bo tą Anką tak szczerze to trochę czasu się traci na to kopanie. Także no, dobra. Nie przedłużając, myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam do kolejnych filmów. Myślę, że w następnym tygodniu powinien się pojawić właśnie z Odmenela. Zobaczymy, nie obiecuję, także to by było na tyle. Trzymajcie się, na razie, cześć, pa pa.